Pan z wami i z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie,
Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite, wszystko jest gotowe, przyjdźcie na ucztę. Lecz oni i to zlekceważyli i odeszli, jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili sługi i znieważywszy je, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska, kazał wytracić owych zabójców, a miasta ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi, zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, i tych złych, i dobrych. Sala weselna napełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakżeś tu wszedł, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł do sług: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie.
Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Siostry i bracia, w tym ciągle wakacyjnym duchu i wakacyjnej formule przychodzi nam się dzisiaj zmierzyć z jakże ważną perykopą ewangelijną. Jakże ona jest też symptomatyczna, szczególnie kiedy dzisiaj modlimy się w intencji naszych braci kleryków, prosząc Pana, aby im pobłogosławił, aby nam wszystkim pobłogosławił, aby Rozpoznali w sobie ten głos, który kiedyś przed laty, przed kilkoma miesiącami, przed kilkoma laty gdzieś tam w ich sercach się pojawił. Pan Jezus porównuje dzisiaj Królestwo Niebieskie do uczty, na którą król zaprasza swoich poddanych. Zaproszenie jest wielkie, bo przychodzi od samego Boga. I to zaproszenie do kapłaństwa jest też bardzo wielkie, bo pochodzi od samego Jezusa Chrystusa. Zaproszenie, które usłyszałeś w jakże różnych okolicznościach. Może przed wieloma laty w sercu jednego, może przed kilkoma laty w sercu kolejnego, może nad jeziorem, może nad stawem, może na wakacjach, może w sali lekcyjnej. Ale to zaproszenie jest wielkie, bo pochodzi od samego Jezusa Chrystusa. A jednak, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, wielu jest zaproszonych i tylko niektórzy zostaną wybrani. Ale spójrzmy najpierw na to, co się wydarzyło. Pan zaprosił wielu. I z wielu spośród tych zaproszonych zlekceważyło tę łaskę. Mówiąc, miej mnie za usprawiedliwionego, bo ja mam swoje pole, więc muszę pójść na pole. Inny poszedł do swojego chramu, bo zajmował się na co dzień handlem. Jeszcze inny poszedł do swojej rodziny, bo uważał, że tak będzie najlepiej i że Pan z pewnością z wielką łagodnością i zrozumieniem spojrzy na jego nieobecność, właściwie niczym nieusprawiedliwioną. Ale byli również i tacy, którzy widząc, że nie mają usprawiedliwienia, postanowili potraktować sługi króla w sposób jakże bardzo brutalny, mordując ich. Czy to nie jest obraz współczesnego człowieka? Czy to nie jest obraz również współczesnych naszych kandydatów, nie mówię o tych naszych, ale współcześnie żyjących w przestrzeni życia Chrystusowego Kościoła kandydatów do kapłaństwa? Wiek XXI, świat pełen możliwości, podróże, technologia, sukcesy, rozrywki. Człowiek dzisiejszy tak łatwo mówi Bogu: nie mam czasu, Panie, mam swoje zadania, poukładany plan zawodowy. Muszę się zająć innymi sprawami ważniejszymi, może później, może kiedyś, może, nie wiem, w starości. A uczta trwa. Chrystus czeka.
Moi drodzy, to właśnie tutaj tkwi istota Ewangelii Chrystusowej, bo Bóg nigdy nie przestaje zapraszać. Jeśli odrzucają jedni, On kieruje zaproszenie do innych. Kieruje zaproszenie do biednych, do ludzi pochodzących z różnych środowisk, czego przykładem jest patron dnia dzisiejszego, święty Pius X, który wywodził się z pewnością z bardzo ubogiej, wielodzietnej, dziesięcioro dzieci w XIX wieku możemy sobie wyobrazić, w jak ciężkich warunkach się wychowywali. A jednak to zaproszenie zostało odczytane. Pan Jezus kieruje to zaproszenie do ludzi chorych. Kieruje również do ludzi, którzy na pierwszy rzut oka wydają się być daleko od Chrystusowego Kościoła, bo może kieruje je do ludzi, którzy są z różnych innych, na pierwszy rzut oka, znowu powtarzając, ugrupowań społecznych, które są daleko od Boga, a mimo to oni odczytują to zaproszenie. Ale kieruje również do ludzi zagubionych. Kieruje również do ciebie, droga siostro i bracie, i do mnie. Jego miłość nie zna granic, Jego miłość nie stygmatyzuje tych, których zaprasza. Ale jest jeszcze dzisiaj płynące z dzisiejszej Ewangelii jedno bardzo ważne ostrzeżenie. Ewangelia mówi o człowieku, który przyszedł na ucztę bez stroju weselnego, no i został, jak słyszeliśmy, wyrzucony. Jak to mamy rozumieć? O co chodzi? Strój weselny to przecież nie garnitur czy sukienka. Nie o ten rodzaj stroju weselnego w tym symbolicznym akcie dzisiejszej perykopy chodzi. To symbol przemienionego serca, oczyszczonego serca. To znak, że naprawdę chcę być z Bogiem, że nie tylko korzystam z zaproszenia, ale przychodzę z otwartym sercem i zrobię wszystko w swoim życiu, aby spotkać się z Tobą, Panie Jezu, w pokorze i miłości. Ewangelia stawia nam dzisiaj, nam wszystkim tu obecnym, ale również Wam, drodzy bracia klerycy, dwa ważne pytania. Czy odpowiadam na zaproszenie Boga? Czy zawsze mam ważniejsze sprawy, które powodują, że w danym momencie nie będę miał dla Ciebie czasu? Czy kiedy staję przed Nim w modlitwie? Czy kiedy staję przed Nim w Eucharystii, w naszej codzienności, w pracy, w zaangażowaniu? Czy w takich sytuacjach mam serce gotowe i tę szatę ubraną w miłości i przebaczenia?
Moi kochani, Bóg nieustannie zaprasza nas na swoją ucztę. To nie jest jednorazowe wezwanie. To nie jest jednorazowe zaproszenie i zachęta. Pytanie brzmi jednak, czy odpowiem dzisiaj z radością? Czy znowu będę robił wszystko, żeby odłożyć to na później? Żeby odłożyć na inny czas? Żeby skorzystać z tego, że może ktoś jest bardzo łagodny, wyrozumiały i powiedzieć, ja dzisiaj nie mam czasu, bo muszę iść na pole, bo muszę iść do handlu, bo muszę zająć się inną osobą. Bóg nieustannie nas zaprasza, drodzy bracia. I poprośmy dzisiaj z wielką pokorą Pana Jezusa, ale nade wszystko podziękujmy Mu za to, że nigdy się nie męczy. Widząc nas, naszą duchowość, nasze zaangażowanie, naszą mizerię życiową, intelektualną i duchową, nie męczy się tym, ale zaprasza nas do swojego stołu. I prośmy, aby nauczył nas nie odkładać mojej miłości na jutro, ale udzielił nam łaski takiego czystego serca i takiej pełnej gotowości, abym każdego dnia mógł być Twoim, Panie, Eucharystii, w modlitwie, w studium seminarium, w spotkaniach z drugim człowiekiem i w tej pięknej formacji, w której wy, drodzy bracia, uczestniczycie. I w takim duchu zechciejmy dzisiaj również zanieść nasze wspólne, wspólnotowe błagania, prosząc, aby Pan zechciał nas wysłuchać, aby nam pobłogosławił w dalszym życiu. Prośmy, aby członkowie Chrystusowego Kościoła zawsze byli obdarowani darami Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przeżywamy miesiąc sierpień, który od wielu dziesięcioleci w polskiej tradycji jest przeżywany jako miesiąc walki z alkoholizmem. Prośmy również w intencji współczesnego naszego narodu, aby radził sobie z plagą pijaństwa, a podejmowane zobowiązania abstynenckie były dotrzymywane nie tylko w sierpniu, ale w całym życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za osoby niepełnosprawne, aby spotykały się z pomocą społeczną społeczeństwa i wsparciem ze strony państwa i bliźnich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Otoczmy naszą pamięcią modlitewną naszych zmarłych nauczycieli, wychowawców, duszpasterzy, katechetów, zmarłych, dzisiaj zmarłego Świętej pamięci księdza arcybiskupa Kowalczyka, mojego profesora prawa kanonicznego i prymasa Polski, aby Pan, mimo naszych słabości, ludzkich słabości, grzechów i błędów, które towarzyszą naszemu życiu, przyjął ich do swojego królestwa w niebie i odpuścił im grzechy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy w intencji naszych kleryków, przygotowywujących się do kapłaństwa, aby w swojej formacji zawsze byli otwarci na wołanie Pana, aby nigdy nie wymawiali się Panu, że mają cokolwiek ważniejszego w życiu do zrobienia w sytuacji, kiedy On ich zaprasza i woła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas wszystkich dzisiaj uczestniczących w dzisiejszej Eucharystii prośmy, abyśmy umieli odpowiedzieć na Boże zaproszenie, a w szczególności na to codzienne zaproszenie do przyjęcia Komunii Świętej Sakramentalnej tutaj w kaplicy. I wy wszyscy, którzy uczestniczycie w tej świętej Eucharystii poprzez transmisję Komunii Świętej Duchowej, która ma tę samą wartość. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.
Amen.
Amen.